Cześć, siemano, z tej strony Koker. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobywamy legendarny kilof, czyli najlepszy kilof na serwerze i również sprawdzimy sobie, ile nam to zajmie czasu. Może jak mi się uda, to dodam timer na odcinku, a jak mi się nie uda, to po prostu policzymy to sobie yy, w głowie. Jest godzina pierwsza czterdzieści siedem, tak? Nagrywam to w nocy. Zobaczymy, czy w ogóle dam radę dzisiaj to zdobyć. No i co? Przechodzimy do odcinka. Je-, a, jeszcze na wstępie chciałbym powiedzieć, że niektóre sceny będą przyspieszone, ponieważ no nie ma sensu pokazywać wam całej tułaczki na zdobywanie tego kilofa, bo jednak mi to trochę zajmie z moimi umiejętnościami. Ale co? Ale ładny zachód słońca. Dobra, lecimy. No to od tego momentu chyba przyspieszymy sobie, bo tak i tak idziemy teraz szukać spawnera. Pierwsze co zrobimy.
Mhm. W sumie nie mam jednej rzeczy, ale to trudno. Bo nie mam mm, mm, drewna. To mi było potrzebne, ale to wiem, gdzie jest spawner. W kopalni przecież. A nie wziąłem przecież. Masz rację. Wiaderek z wodą. Yy, drewna. Będzie. Mm. Mm. Du, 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 du. A, no tak. Ej, co tu się stało? Tam e, od góry. A, <laughs> fajnie. Mm. Ja chciałem wziąć surowce, surowce. Jak to się robi? Olejek. Dobra, nie umiem. A skrzynkę, no tak. No niby.
Dobra widzowie, mamy spawner, bo tak jak myślałem, przecież na live odkryliśmy go wcześniej. Idziemy sobie. Mamy tu jeden i tutaj Iza podpowiada mi, że jest jeszcze drugi. Bo jak wiecie lub nie wiecie, na streamie dzisiejszym mówiłem, że raczej nagram odcinek po streamku, no i tak, tak to też robimy. Weźmiemy sobie w sumie wungla troszeczkę. No i tak, mamy tu jeden spawner, a drugi gdzie był? Drugi gdzieś był obok, ale pytanie, którą bańkę? Tam jest drugi, dobra. Dobra, trzeba to ogarnąć.
Tutaj tylko jak to zrobić? Dobrze, że w sumie jest to na powierzchni, nie trzeba kopać, ale z drugiej strony ciężej będzie to zabudować. I też pytanie, na ile kratek to powinno być. Oj, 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 trzeba będzie się widzów na czacie spytać.
Ile kratek? Dobra.
Ja, ten mieczyk mi się zużywa, jak ja niszczę to. Yy. O nie, to nie możemy tym mieczykiem tego niszczyć. <laughs> Trzeba tepnąć się do widza, zobaczyć, yy, ile on ma kratek. Na ile on ma kratek to zrobione i trzeba to policzyć. Yy, ale tu tego jest. Okej, dobra, idziemy tu, idziemy tu. Tak o, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Na raz, dwa, trzy, cztery. Kurde, ten blok nie widać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć. Dziewięć na dziewięć trzeba, a w górę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć w górę i po dziewięć. Dobra. Okej, mamy to. A, trzeba znowu dygać do tego. No, dobra, przewinę to. Wy macie fajnie, bo oglądacie od razu, jak już jestem tam, a ja się będę musiał męczyć i iść tam znowu. Ale daleko nie ma w sumie. Ale zapomniałem wziąć mieczyka jeszcze. A, jestem dzbanem. Dopiero co tu dotarłem i zapomniałem mieczyka wziąć. No nic, dobra, dziewięć na dziewięć musi być, no to tak. Eee, to w każdą stronę ile?
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Eee, po cztery, bo tu jest piąty, tak jakby raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, a tu jest pięć. No dobrze. To wtedy wychodzi tu pięć w jedną i tu cztery. Dobrze, ale calculated matematyka, ała. Ała, ała. A nie policzyłem, ile w dół ma być od spawnera. Bo sześć ma być, to chyba trzy. Dobra, zobaczymy. Lecimy na trzy. Dobra, to tak. Mm, mm, mm. To sobie zniszczymy. Tutaj też sobie zniszczymy. trzy w dół, czyli raz, dwa, trzy, czyli tutaj, ok. Ale będzie. Jak mi, mi to wyjdzie za pierwszym razem, ale będzie. Dobrze. Będę z siebie dumny. Wy też będziecie mogli. Dobra. A nie mamy tyle kobla w sumie. Dobra. Moje umiejętności nie powalają w tej grze.
Dobra, minen widzowie. Trzeba zobaczyć, czy to ma prawo bytu. Pyk, pyk, pyk. Zamykamy. To kurna, to wychodzi. Jak to wychodzi? No czy... Jak to wyszło stąd? O, ej to... Mhm.
Mm, mi się wydaje, że musisz lejek dać wyżej. Silnik.
No a to wtedy nie będę mógł... O co tu chodzi? No, widza trzeba się zapytać, o co tu chodzi. To tu nie gra.
Mam plan, jak to zrobić. Dobra, chyba ogarnę. Trzeba tak o, wziąć to tu, wziąć to tu, tu, tutaj można nie. Wybywaj. Mam plan, jak to zrobić. Trzeba wziąć to tu. Nie nadal. Dobra, niestety.
Pomóc tutaj. Widzowie, bo nie da rady. Powiem wam, nic się nie powiodło. Widzowie mi pomagają w sumie. Bo ponoć tak się spawner fajnie takie robi. I w sumie kojarzyłem to dopiero jak powiedzieli mi o tym, bo to przecież woda musi spływać od tamtej ściany tutaj, no tak. Zapomniałem już. Ale to tak. No nic, to ja sobie pozbieram może trzydzieści na to. Ja mam wejście, nie tylko budowali wszędzie. Fajne problemy. Dobra, weźmiemy sobie tak. Tak, tak. No to trzeba odzyskać, bo to nie tutaj. Dobra, ładnie. Gdzie on sobie się woda leje? Proszę mi się tam. Nie, no to mało, ale to dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Ej, w ogóle generalnie ja tej budowli nie widziałem. To wiem, dobra. Wspomniałem, że parę nic. Ci co mówili, że oni to jest minecrafta nie widziałem. Nie. Dobra, to jeszcze budowa trwa. Tu widzów pomaga o drugiej trzydzieści nocy robić spawner. Ile ta woda się leje? Dokąd ta woda jest? O, dotąd. Ała, jeszcze nie bije. Dobra, ja się tu nie nadaję, to plan budowy jest. W ogóle jakie oni mają szybkie kilofy. Też zbieramy tak. Dobra, ale oni tu zrobią. Dziękuję. Dobra, zrobili, tak? I co, tu mamy... A, bo, a, okej, okej, bo to tu się bije. A mogę sobie tutaj zrobić? O, nie mogę. Dobra. Coś tu nie gra dalej. Zaraz, to też sobie nie poradził. Też sobie nie poradził. No nic. Czekamy dalej. Musimy znaleźć, co się robiło na dół, to tutaj do góry. No nie, a jak to zrobić? Czekaj, jak to zrobić? Tak. Tutaj. Zaraz mnie opieprzą, że tutaj kurde dotykam. Tak to będzie. O, a teraz? No i teraz. Ciekawe, jak on to zrobi? A, ty mądre to! No i dobra. Ty, to może wyjść. To może się udać w ogóle. Ale będzie tylko woda tu nie spływa. Halo, woda płyń. Halo, woda nie leci. Woda nie leci. Woda mi zepsuli, no. Ty, bo teraz woda coś trochę, trochę, trochę inaczej to płynie. Przebudowa szybka.
Swirl.
No i to są widzowie. I o to chodzi. Trzeba pomagać sobie, tak? Teraz będzie, teraz się uda, ja to wiem. O, ja sobie tutaj zróbmy tak, no, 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 o, teraz będzie elegancko. Ty, a to musicie tam stać, bo one się respiły? Ja mogę to tutaj. Ciekawe, co mi się uda w ogóle? A i trzeba wziąć to, o, ja wiem, ja wiem, ja to mogę. Wiem, co robić. Rozumiem. Żeby one nie wchodziły tu. O, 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 lecą, lecą. Lecą. Działa, działa, ale oni tam są. Co oni tam, co oni tam kombinują? Ja nie wiem. Co oni tu kombinują w ogóle?
Nie! Co ja zrobiłem? Kilo swój rzuciłem na dół, no. Ja pierdzie. Watera nie robię, bo jeszcze wydupcę się pewnie. A! Nawet bez... To jest, to jest, ja jestem kaleką.
Two hours later.
Działa! Działa, meinen widzowem. Chyba działa. <laughs> O, uderzył mnie. Ale to nic. Ale z tego pitosu leci, ty. Dolarek. A, ale nie. Coś, coś nie działa, bo piszą na czacie, że coś nie działa.
Three weeks later.
No! God, please, no! No!
Dobra, moi drodzy widzowie, nie udało nam się zrobić przez godzinę. Próbowaliśmy samemu, bez poradnika zrobić <clears throat> ekspiarkę. Nie udało się. Dalej to nie działa. Ja odpalam poradnik, moi drodzy, i to jest koniec dnia pierwszego, bo mi już głowa płonie. Zrobimy to w drugi dzień. <laughs> Nie udało się nawet ekspiarki zrobić, a my mieliśmy kilo ogarnąć. Nie da rady. Ja nie wiem, z tego to chyba seria będzie, żeby ten kilo zdobyć. Dzięki wielkie za oglądanie pierwszego odcinka. Trzymajcie się. Do usłyszenia później. I dziękuję bardzo y, Kubiksowi i Greenbanowi za pomoc w próbie zrobienia ekspiarki. Dzięki wielkie, chłopaki. To są prawdziwi widzowie. Trzymajcie się, do następnego odcineczka. Bye!